Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku sezonów. Tytuł siódmej ligi będzie wygrany po tym spotkaniu, ale postanowiłem, że to spotkanie zagram na sto procent umiejętności, tak jakbym grał, nie wiem, mm, jakąś... Czekajcie, przestawię mikrofon e, tutaj, jakąś ważną ligę, cokolwiek. Spróbuję zagrać to na sto procent, może nie będzie komentarz jakiś super, <clears throat> ale myślę, że e, powinienem zagrać to spotkanie bardzo, bardzo dobrze. Zagram Arsenalem, nie wiem dlaczego w sumie, e, ale tak postanowiłem, tak wybrałem sobie. E, pyknę Arsenalem, mam nadzieję, że będzie naprawdę ciekawie i, i że szybko rozprawię się z przeciwnikiem. Moim postanowieniem jest tutaj, żeby przeciwnik zrage quitował, e, i tyle. Po prostu ma wyjść ze spotkania. E, także tak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten odcinek, kiedy będę próbował zagrać na sto procent swoich umiejętności. Teraz trzeba się cofnąć, żeby nie właśnie tego kick-off glitcha nie dostać. Próba od Brioru, super. No i teraz kontra, lecimy, środek pola, pięknie. E, obrócę się, na dół wysunę. Sanchez tu jest. Świetnie, Welbeck jest w środku, na razie mu nie podam, ale teraz dobra okazja była właśnie, dokładnie. W środku pola nikogo jeszcze nie ma, ale teraz już był, za późno chciałem odegrać. Welbeck na szczęście wygrał. Wilshere, zagranie do środka, faul. E, mamy specjalistów od rzutów wolnych, nie wiem, jednym z nich jest Mesut Özil. E, zobaczymy właśnie Mesut Özil przy piłce. siedemdziesiąt dziewięć, no nie, myślałem, że mamy lepszych specjalistów, ale myślę, że powinno to pójść ładnie na bramkę. Aj, obok, nad, nad bramką, nad bramką. No ta celność, ta celność, jednak myślałem, że Özil ma troszeczkę więcej tego, ale jak widać nie, niestety, no ale dobra. Wybijamy to, no i spróbujemy teraz w lewą stronę trochę pójść. Wypuśćmy Welbecka. Aj, ta piłka nie doszła, trochę źle zagrał, nie tam gdzie chciałem i dlatego ta piłka tak poszła. Teraz chwila, moment. Okej. Odbierzmy. O, teraz wyjdźmy bramkarzem. Zamarkowałem wyjście po to, żeby on strzelił, ale jak widać Szczęsny zachował się katastrofalnie przy tym strzale, bo cofnął się, ale wyszło to słabo. No i pierwszy strzał Messiego. A, gramy przeciwko Argentynie tak w ogóle. No dobra. Te, na to też nie zwróciłem uwagi. Cała drużyna się cieszy, proszę bardzo. E, no, e, ładnie to wygląda. Argentyna się cieszy i co? I z tego mojego filozof-, filozofowania nic nie wyszło, no ale Szczęsny. Chociaż strzały Messiego w tej FIFA są oczywiście zabójcze. W Ultimate Team jego, jego zawodnik ma ponad trzy, trzy bramki na mecz i to mówi, mówią tutaj o wszystkich klubach, tak? Czyli, czyli o każdym Messi jakby średnio ma powyżej trzech, a teraz co? Teraz o, dostaję dwa do zera, także no, już mogę skończyć filozofować i wziąć się za grę. Wziąć się za grę. E, tak, moje filozofowanie poszło mm, do piachu, całe, cała moja filozofia teraz się skończyła. Trzeba zacząć grać. dwa zero, no tak, świetnie, po prostu super ancko. E, Mertesacker to nie dogoni, ale Szczęsny też, co on tu zrobi w tej akcji? Nic, po prostu nic. No dobra, zagrajmy normalnie może, bez filozofowania.
Jak tu nie zagrać, jak zagrać? Niestety nic nie wyszło jak na razie. Przeciwnik dwa strzały, dwie bramki. Welbeck, no co, co ty, co ty tak straciłeś tą piłkę brzydko? A, teraz jeszcze gorzej. Ale dobrze, Mertesacker ładnie. Özil przejmij. Zagraj górą do Welbecka. No nie, no wcześniej miałeś odegrać, panie. Co pan tak? Ten Arsenal swoją drogą tak pokontuzjowany jest, że to jest po prostu niepojęte. Kościelny teraz wybije. No i z środkowych obrońców co mają dwóch takich dobrych. Kościelny i Mertesacker. Jak ich zabraknie, to... No, teraz spalony. To nie ma składu. No, dalej Arsenal. Let's go Arsenal. The Gunners. Dawajcie, no. No, super przedłużenie do Messiego, naprawdę. Nie wiem, kto to tam bronił. Mm, Okej. Czyżby pierwsza porażka się zapowiadała? Nie, no w piętnastej minucie nawet. Jakbym przegrywał z cztery zero, to bym nigdy nie powiedział, że to już jest porażka. A, bo może mieć to... Nie, no dlaczego nie zrobiłeś ruletki, Welbeck, tylko cofnąłeś piłkę? Wow. E, to było naprawdę mega, mega dziwne. I teraz co? Super, odbiór piłki. Odbiór, aha. No tak, no, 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 no może tak być, może tak być, trzy zero. Kapitalne spotkanie w wykonaniu. Powiedziałem przed tym w moim wykonaniu, powiedziałem, że o, skupię się tak, jakbym grał o mistrzostwo. No jasne, mhm, Kamyk, idź się. <clears throat> Tak, ale swoją drogą to wybicie piłki było przecudowne. Feel the game ogólnie. Mertesacker jest super zadowolony z siebie. Tutaj Gibbs. No mhm, tak, tak chciałem wybić. Naprawdę chciałem, tak, jeszcze chciałem zrobić cztery triki po drodze. Mam nadzieję, że, że następnym razem mi wyjdą, bo w moim polu karnym triki są bardzo przydatne. Dobra, no wbiegaj ktoś, błagam was, no. Okej. Dawaj Santi, ale dlaczego nie podałeś do Welbecka? Bo, bo, bo to, to jakby było istotne w tej akcji, żebyś podał do tego Welbecka. No i co teraz? Nie no, spróbuję jeszcze to spotkanie wygrać. Przeciwnik jakoś tak super nie jest, ale chyba będę musiał zmienić formację i wtedy dopiero zacząć coś grać. Bo na razie z tą formacją to słabo mi idzie. Dobra, Mesut Özil. A, już to podanie tam miało iść od razu do Welbecka. Z tą formacją idzie mi średnio słabo. Dlatego będzie trzeba go zmienić, bo jeszcze, jeszcze jedną akcję. Jeżeli mi wyjdzie, to nie. A jeżeli mi nie wyjdzie, to dawaj Debuchy. Nie, obrona za dobra. Obrona za dobra. A Mertesacker, ty musisz to wygrać. Okej, spokojnie. Ramsey swoją drogą dobrze gra. Dobrze, Debuchy do środka. Dawaj Ramsey, dostań piłkę, ale nie tak, słabo zagrane na ona. Mhm, tak.
Dobrze, o, ale wybił. Fantastycznie to wybił. No i teraz... Oj, Mertesacker się minął z piłką. Czyżby cztery do zera? Comeback is real. Dobra, muszę zmienić formację, bo to, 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 to jest słabo, jest już trzydziesta minuta meczu. E, formację od razu zmieniamy. Mm, jak my możemy to zagrać dobrze? E, potrzebuję dwóch napastników, to na pewno. cztery, cztery, dwa. Tak, i środkiem pola będziemy, będą nasze akcje się składały. I teraz tak, Sanchez musisz iść do napadu. Özil tu. Ka-, e, nie, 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 Welbeck do przodu. Özil e, tu. Cazorla, nie, i Wilshere z tyłu. Tak, tak zagramy. I zmienię tych dwóch obrońców. I teraz powinno być troszeczkę lepiej moim zdaniem, e, ale zobaczymy, to, to spotkanie teraz zweryfikuję. Dalsza część tego spotkania przynajmniej. E, no Özil, nie, nie, biegowo to ty nie wygrasz. Technicznie może i byś wygrał, ale biegowo na pewno nie. No on będzie teraz miał troszeczkę więcej miejsca na skrzydle, ale to też... Zobaczymy. Dawaj od razu, świetnie. O to mi chodziło, żeby było dwóch napastników. Ale nie, no tak jak będziemy grali, to nic nie ugramy. O, dobra, teraz Aguero. Aguero, Messi, no to swoją drogą ta Argentyna to ma, ma trochę atak. Okej, teraz powiem. Co się stało? Aha, sfaulowałem go. No dobrze, tak też może być. trzy do zera, trzydziesta piąta minuta, cztery bramki. No, jestem w stanie to zrobić jak najbardziej. To jest swoją drogą mecz o awans, więc, więc wypadałoby się skupić. Okej, dobrze. Ale Welbeck. Świetny. I teraz masz, no pace'a użyj, no biegnij! Teraz przyspieszyłeś. Aj, aj, aj. No pierwsza taka groźniejsza akcja w moim wykonaniu, ale zrypałem ją osobiście. No i teraz dośrodkowanie. Tam Ramsey może. Nie, a wy, dlaczego to, to, to przyjęcie takie słabe? Czemu Gibbs do tyłu podał? Wszystko dlaczego? Tak, tak dużo pytań, tak mało odpowiedzi. No i to zagranie było fatalne i teraz mogę się nadzieć na kontrę z Messim, to już w ogóle. No ale kościelny jednak jest. Dobrze, że to nie Mertesacker, dobrze, że ich zamieniłem, bo by byli w przeciwnych pozycjach i, i wtedy bym go nie dogonił na pewno. Ale teraz kapitalne podanie, Szczęsny powinien to złapać bez problemu. Dobra, Szczęsny, te, te wyrzuty twoje to po prostu to się nie da tak grać. Podamy do przodu grzecznie. Super. Okej, Sanchez. Mm, Özil, okej, Welbeck. Do tyłu, do góry zagraj, niech on pójdzie, tam Gibbs wspomoże ten atak coś. Dobrze, super zagranie do Santiago Cazorli, ten zejdzie, wysunie, gol musi być. Tak jest, trzy jeden, nadrabiamy. Dobrze, że strzeliłem jeszcze przed końcem tej pierwszej połowy. To jest dobry znak, żeby w drugiej ruszyć do ataku, ale tą formacją gramy się o wiele, wiele lepiej, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Tutaj trochę zamieszania, dobrze, że to jakoś tam udało się wpakować do bramki. Jeszcze jedną jakbym strzelił przed przerwą, to byłoby coś, tylko nie dać się teraz nadzieć na to, ale dobrze, Özil. Kapitalnie. Okej, No jeszcze jedną przed, przed końcem, przed przerwą. To byłoby naprawdę coś. A, tylko to, te podania nie chcą dojść do nikogo. O, no to może być strata bramki jeszcze przed przerwą. O, Szczęsny to ja nie wiem. On chyba broni, nie wiem dla kogo, ale na pewno nie dla mnie. Te cztery jego <laughs> interwencje to totalna porażka. No ale dobra, nie będę zwalał winy na bramkarza, tylko brał ją na siebie, bo nie powinienem dopuścić do tego, żeby on mógł wyprowadzić taką kontrę. Swoją drogą Kościelny z Mertesackerem na kawie byli razem przed chwilą. No, tak to wyglądało. No dobra. I znowu trzy bramki przewagi. Może uda mi się ten kick-off glitch zrobić. No właśnie. Sanchez. Ajaj, chociaż jeszcze powolcznie. Dobra. Trzeba będzie zagrać ofensywnie od początku drugiej połowy. Messi jeszcze, no świetnie. Ale dobrze, że jest Gibbs. Okej. cztery do jednego w pierwszej połowie. Wygląda nasza gra słabo. Przeciwnik miał trzy strzały celne, z czego cztery bramki. Feel the game ogólnie. I teraz ofensywnie musimy wyjść na tą drugą połowę. I no faul, panie. Ale dobra, okej, jak nie, to nie. No dobra, mógł być, ale okej, nasza piłka. Gramy trzy strzały celne, cztery bramki, trzy ogólnie strzały. Koleś miał cztery bramki, nie wiem jak, jak to się tam stało. Ale nie wiem jak oni te statystyki nalicza. Ajajaj, już niewiele co brakło. Teraz do Welbecka. No do Welbecka to miało być zagrane, przecież Welbeck stał sam. Czy ja wyglądam na kompletnego idiotę? Że chcę podać do tych, do których nie chcę podać cokolwiek. Dobra, dawaj teraz. Górą. Świetnie. To musi być bramka. Musi być bramka. Świetnie. cztery dwa. Ok, wracamy do gry. Szybko. Dwie bramki różnicy. Nic nie jest straconego. Jeszcze mamy dokładnie te czterdzieści minut gry. Więc, więc spoko. Odbieramy piłkę grzecznie. Grzecznie. Dlaczego Santi pobiegł nagle w drugą stronę? Co? O czym on myślał? Ale dobra, odebrał piłkę, jest spoko. Wybaczam mu. I teraz świetnie, Mesut Özil. Lewa noga, masz lewą nogę ułożoną świetnie. Pizgnij, pięknie, cztery trzy. No i straty odrobione. Prawie, jeszcze jedna bramka. No ale mamy na to trzydzieści siedem minut, więc myślę, że spokojnie. Hmm, trzeba się skupić właśnie. Jak, jak, jak nie idzie wam spotkanie tak totalnie, musicie pamiętać o tym, żeby zmienić formację. Widzieliście, zmieniłem formację i już jakoś to się zaczyna układać powoli. A tak to, to, to nic się nie układało w ogóle. No i przeciwnik teraz może mieć powoli kupę w gaciach. A my jeszcze musimy odrobić i strzelić z nawiązką. Ok, świetnie. A, i to podanie takie ni w dupę, ni w oko. Bo ani do tego, ani... O, Kościelny, co ty robisz? Dobra, szczęsny wyjazd. Okej. Uuu. No nie, był spalony, ale musiał być, chociaż nie wiem, czy był minimalny, bo on tak, tak daleko stał e, za linią e, obrony, że to szok. Ale jakby tak doszło, to to byłaby niezła akcja.
Okej. No zobaczmy górą, dobra. Przypilnuję tą górę. Świetnie, świetnie. Jeszcze utrzymaj w piłkę, świetnie. Dawaj do Welbecka. Za mocno chyba, za mocno, aj, zdecydowanie za mocno. Chociaż to podanie szło w dobrym kierunku. Okej. Okej, Cazorla, pizgnij. O nie, rykoszet czy nie? Uuu, nie, nie. No lewą nogę Cazorla jednak ma, więc tutaj słabo to zagrałem. Ale, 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 ale pressing na przeciwniku jest, już widać, że, że on... Co ten bramkarz w ogóle robił? Tak do tyłu pobiegł. Gdzieś tam spalony, gdzieś tam jest pokazywany. Widzicie sędziego u góry? Gdzie on pokazuje tego spalonego? Co za bullshit. I teraz... Tak jest, cztery trzy. No i o to mi chodziło. Powrót bardzo ładny, Alexis Sanchez. No i e, teraz tylko strzelić na e, bramkę do, do, do wygrania i będzie po prostu pięknie. No taki strzał znikąd, bramkarz też się słabo zachował. Trochę zaczyna lagować, co mnie, co mnie trochę irytuje, e, ale mm, hmm, cóż, cóż, że, że, ze, że, że ze Szwecji. Dawaj. Mhm, dobrze. I teraz górą sporo miejsca masz, Debussy. No, nie laguj tak aż bardzo, proszę. Okej, na dół jeszcze raz zagraj. A, od razu z pierwszej mogłeś. A teraz co jest? Kto kogo? Ja jego. Mhm. Kto kogo, ja jego. Dobrze. Świetnie. Okej, zagrajmy chwilę tutaj na przeczekanie, bo nie ma komu podać nawet. Teraz wybiega u góry Alexis Sanchez. No, dawaj, dawaj, dawaj. Aj, aj, aj. Troszeczkę mocniej jakby to podanie poszło. No ale to przycinanie teraz, nie wiem, czy to zauważyliście, widzicie na, na, na YouTubie, ale <clears throat> no jest ono irytujące, przynajmniej dla mnie. I teraz Mertesacker, no serio! Tak zostawić Messiego. Ja wiem, że ty jesteś wolny może, ale okej, ważne, że wyczyszczone. Welbeck przytrzymaj. Dobra. Jeszcze jedna bramka. I... I... Aj, no nie, do nogi, do nogi, do nogi trzeba zagrać. Grzecznie do nogi. Okej, przejmiemy to? Nie, nie, nie przejmiemy tej, tej akcji. Tam trzeba uważać właśnie na to podanie do środka, ale spoko. Nie przejęte i teraz my mamy akcję i dawaj, dawaj Alexis Sanchez. Świetnie, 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 świetnie. Gol pięć trzy. Nadrobiliśmy, odrobiliśmy i przebiliśmy na pięć cztery. <clears throat> Także tak. Filozof się włączył, ale, ale jednak wiedziałem, że gdzieś to spotkanie jednak jestem w stanie wygrać. Po prostu czułem to. Czułem to, że, że, że jestem w stanie to zrobić. No i dobra, teraz Alexis.
Sanchez. Sanchez. Wysuń przed pole. Pizgnij. No nie, ale obrona zagrała dobrze. Tam obrońca jeden się ustawił tak, że wybronił to. A już mogło być pięć cztery i po ptakach. A tak musimy się martwić jeszcze, że... Uuu, faul, faul. Tak, mój, w moim wykonaniu. Jak najbardziej tak. Żółta kartka jeszcze? No dobra. Wezmę na klatę. Alexis Sanchez. Żółta kartka. Ech, he, he. Filozof Kamyk. No i co, co zrobi przeciwnik? Dalej ma trzy strzały, cztery bramki. No ja sześć strzałów celnych, pięć bramek to też jest <laughs> bardzo dobry wynik. Czy możemy kogoś zmienić? Walcotta bym wpuścił. No szybki jest przecież. Za Cazorlę i Oxa za Welbecka. Trochę szybkości nam dodamy w napadzie. Powinno nam to pomóc. No i zobaczymy. Dobra, piłka już ustawiona. Podwójne zmiany w jednym i drugim zespole. Teraz tylko, żeby Sanchez nie dostał czerwonej, ale raczej nie będę tam faulował, tak? No i teraz Welbeck, pięknie podanie i uderz. Ależ obrona bramkarza. No nie, no nie, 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 tak nie może być. I teraz uu, w środku pola ucieka tam ktoś, ale to powinien Debuchy wyczyścić. Nie, nie wyczyścił tego. I Messi. A! No, łap Szczęsny, kuźwa Szczęsny, co ty robisz w tym spotkaniu, ja się pytam. Naprawdę, no ani razu nie interweniował i, i to jest dla mnie jakaś porażka. Tutaj nie wiem, tak zabrakło dużo? Aj, no niewiele zabrakło, ale Szczęsny robi totalne błędy teraz w tym spotkaniu. No ale spokojnie, jeszcze myślę, że powinno udać nam się coś strzelić, ugrać yy, i wygrać to spotkanie, co, co byłoby najważniejszym. I teraz, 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 teraz to musi być. No, proszę cię, proszę cię. <laughs> Przeciwnik się nastrzelał, widzę. Zobaczmy, to kapitalne uderzenie. Ależ petarda, ależ akcja. No po prostu zapomniał, że, że na drugą bramkę strzela. Ale dobre, dobre spotkanie. Naprawdę jedno z lepszych chyba, jakie w, w sezonach się, się wydarzyło. I teraz podanie górą. Alexis Sanchez biegnie, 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 biegnie. Wyjdzie. Ajajaj, tam jakby go nie zablokował ten obrońca, to byłoby spoko. Mhm. Dobra, spalony gdzieś był, co mi się bardzo podobało, że był taki spalony. Gorzej jakby nie było, ale jest spalony, więc git. Miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś opowie mi? Gdy siało swe wygina, miód malina. Tak. No i teraz Ox. Ox, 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 ox. Ładne wysunięcie, ale jednak nie, nieładne. O, i teraz możemy się nadzieć na kontrę. Mam nadzieję, że to ładnie Kościelny przeczytał.
Ładnie, jeszcze raz. Kto to? Walcott. Wypuszcza Mesuta Özila. Ten wypuszcza... O, faul! Panie sędzio, czerwona to jest... Znaczy ten, karny, tak jest. To mi się podoba. Rzut karny, musimy to wykorzystać, strzelić bramkę na siedem do pięciu i już mieć czyste sumienie. Ale taki wynik teraz w FIFA, takie wyniki teraz w FIFA podają, siedem pięć, easy peasy lemon squeezy. No i zobaczmy. Alexis Sanchez, prawy górny róg. O, albo nie, środek, bo, bo tak zrobiłem. Ajajaj. Tak słabo <laughs> wykonałem ten, ten rzut wolny, że rzut karny, że po prostu musiałem tak to wykonać. Co będzie chyba spalony? Nie? Okej. Tam gdzieś sędzia gwizdał. Jak teraz tracę bramkę, to mogę mieć pretensje tylko i wyłącznie do swojego głupiego mózgu. A tak, tak nic. pięć minut doliczone. Nie, dobrze, przejmiemy to i teraz nie straćmy tylko głupio piłki, nie nadziejmy się na kontrę i powinno być kolorowo. Podanie górą, świetnie. Mesut Özil, lewa noga, gol, koniec. siedem do pięciu. Easy peasy, lemon squeezy. E, no, fajnie, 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 że to wyszło spotkanie. Ciekawie jak wyszło, siedem do pięciu. No tak, tak, tak to jest w tej FIFA. Przeciwnik nie grał najlepiej w obronie, w ataku wychodziło mu każdy strzał, zamienił się na bramkę, a nawet raz nie strzelił i to zamieniło się na bramkę. Ale strzelił sobie też ładnego samobuja, więc siedem do pięciu, Kamyk Filozof wygrywa to spotkanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, bo to było jedno z lepszych spotkań w sezonach. Tak mi się przynajmniej wydaje. Trzymajcie się, do usłyszenia, do następnego odcinka. Zobaczmy jeszcze statystyki tego spotkania, bo mnie mega, mega ciekawią. No tak, Özil parę bramek strzelił, Sanchez, Özil, Sanchez, Özil, Sanchez, Özil. Uuu, zdobywamy puchar, no tak, uhu, wszyscy się cieszą. Zobaczcie, tak jest, Arsenal, jejo. Dobrze, Welbeck i ten, e, wszyscy już przebrani w trykoty. E, dobra, spoko, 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 wyjdźmy stąd. Wejdźmy stąd. Już dobrze, już fajnie. Zdobywamy tytuł Ligi siódmej, czas na Ligę szóstą. Okej. Okay. Zobaczcie na to. Cztery strzały przeciwnika, pięć bramek. Ta. No, ja miałem trochę więcej, ale siedem bramek za to. Także to było na tyle. Jeden z ciekawszych odcinków. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.